Ale, ale moi drodzy, witam serdecznie, kolejny film z Palionowa. Jestem zielony, zielony jetlag, widzicie, jestem totalnie zielony jetlag. E, będzie jeszcze różowy jetlag, ale jaki jetlag to się zaraz dowiecie, ale przed tym musicie zostawić łapeczkę do góry, taką piękną, soczystą łapeczkę oraz subskrypcję, widzowie. Kto jeszcze nie subskrybuje, subskrybujcie kanał oraz subskrybujcie też kanał Yetiego, widzowie. Yeti ma swój kanał również, na którym kręci, także zapraszam serdecznie, już tam będzie teraz praktycznie codziennie filmy wrzucał, także warto. Pa, o, kto jest różowym jetlagiem? Cześć Palionka.
Hejka, cześć Palion, ale ja się dziwnie czuję tak teraz, taka różowa.
No pierwszy raz jesteś chyba w innej skórze, mi się wydaje. Chyba nie, nie robiłaś jeszcze trolla na nikim.
No tak, tak, tak.
Robiłaś z ciążą robiłaś, no pamiętam, że coś tam z ciążą robiłaś.
Nie wydaje mi się. To będzie śmieszne, to będzie śmieszne bardzo.
Ale no tego, tego jeszcze nie robiliśmy, Palionka, jeszcze nie byłaś w innej skórze. Jesteś różowym jetlagiem, no.
No tak, no tak.
Coś...
A to, a to ja, my będziemy pisać coś na czacie, czy jak? Czy po prostu mówimy?
Eee, będziemy mówić, będziemy mówić, wiesz? Będziemy mówić.
A.
Jetlag jest nieogarnięty, także on się nie kapnie. Możesz lekko modyfikować głos też. Spróbuj, spróbuj jakoś zmienić głos, Palionka, jakby to wyszło.
Cześć, cześć, siemanku, ja jestem, y, pajo-, nie jestem pająka, ja jestem Yeti pająka.
Chociaż nie, wiesz co, ty chyba nie musisz zmieniać głosu. Mi się wydaje, że to jest głos kobiety po prostu.
Yeti się nie zorientuje.
Yeti nigdy nie słyszał innego dźwięku kobiety, pewnie tak, że nie zorientuje się.
Mhm. Rozumiem.
A pamiętaj, ty jesteś mamą Yetiego, ja jestem tatą Yetiego.
Dobra.
To, to musisz zapamiętać.
Dobra, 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 robimy tak.
Dobra, jak my tam doj... O, mam, masz elytrę?
Elytra, oczywiście, że tak założona.
Fajerwerki masz? O, ale tu pyli ładnie. Fajnie wygląda, jak to tak pyli ten kwiatek.
Um, tak, bardzo pięknie to wygląda.
Wygląda to klimatycznie. Dobra, chodź Palionka, lecimy.
Mhm. Ui, lecimy.
Lecimy, lecimy. O, piękna droga, nic się nie zmienia, jest coś pięknego. Coś się zmieniło w ogóle na Jetowicach?
No ładnie.
Dawno mi nie było. Byłaś Palionka?
No zmieniło, zmieniło się, zmieniło się.
<gasps> Nowe wejście jest! O kurde, jakiś bałwan!
No tak, dużo, dużo się pozmieniło.
Co?
Jest dużo, dużo nowych rzeczy.
Co? Palionka, nie, nie, nie wlatuj jeszcze, nie wlatuj, nie wlatuj, chodź przed. Jest wieża, są te domki, co ten, co Jetlag se zbudował. A bałwan? Kto zbudował bałwana? Jest fontanna jakaś.
E, chyba Szybson. Szybson chyba.
Szczypson zbudował? To te, to on się też nawrócił?
Mhm.
On już lubi też Jetlaga?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
O kurde, coś, coś ciekawego.
Chodź tu.
Ale ładne wejście ma, w sensie te schody są nawet ten. Spoko wyglądają jak takie pałacu.
No.
Ale wejście ma tu, o Boże.
Pam, pam, pam.
A tu co jest? Co to jest?
Y, tutaj, tu chyba pszczółka coś robiła, ale nie jestem pewna.
Ale cie, ciekawie, ciekawie zrobione, bardzo ładnie, bardzo ładnie, no.
No.
Yetowice się rozbudowy, a i fontanna też jest, iglo tam jakieś jest. A iglo kto zbudował? Też jest ładne. Takie z drewnem.
Y, nie wiem, nie wiem.
Klimatyczne. Dobra, chodźmy, tu jest, tu jest jetlag.
Nie mam. Uwaga!
Jetlag. Dobra, jak to zaczniemy?
Robimy trolla.
Palionka, może ty idź pierwsza i ja, ja ten, ja po prostu chcę usłyszeć, jak on zareaguje, potem przyjdzie tata, przyjdzie tata i będę takim głosem mówił.
Właśnie. Okej, okej, dobra, dobra.
Zielony tata. Dobra.
To ja pójdę pierwsza.
Idź, no, idź, idź.
Mm. Y, y, puk, puk, halo, Yeti!
O halo!
O mój synku, hejka!
Kto? Co?
No No synek, nie pamiętasz mnie?
No, no nie pamiętam, bo... Ale co, ty jesteś moją mamą?
No ja jestem twoją mamą. Tak, tak, zobacz.
Faktycznie, ty wyglądasz tak jak ja.
No właśnie, zobacz, jaka różowa jestem.
A skąd ty masz elytrę?
E, no, no bo ja e, dostałam, dostałam w prezencie od, od tutaj twojego taty. Właśnie twój tata na ciebie czeka przed
Co? Nie,
Zamknięte
wejściem.
serio?
wszędzie jest, kurde.
Masz tutaj
Ale...
<gasps>
jedzonko?
Siema!
Kim ty jesteś?
Hej!
Nie, to, to mój syn, to jest mój syn.
Tu... Tak, tak, to jest twój
Nie, naprawdę?
Żono, żono, to jest mój syn?
syn. To jest twój syn, mężu.
Nie, nie no, błagam.
Ja, ja skąd wy w ogóle dowiedzieliście się o ten, o tym, że mam wioskę?
Niemożliwe. Czy synek, synu, jaki ty
No, nie było łatwo.
Hej!
jesteś słodki, taki do schrupania. No dobrze, dobrze.
Co?
Dobry syn, dobry syn.
No tak, ale co wy tu robicie?
Mam nadzieję, mam nadzieję, że nie walisz szpagatów, nie, na kolegów.
Fajnie, że jesteście.
Nie, nie, szpagatów nie.
Nie, nigdy nie walę szpagatów, nigdy nie walę. Jest taka żaba tutaj, on wali szpagaty często.
Nigdy. Aha.
Co?
Żaba? O, to będzie trzeba z nim porozmawiać.
No, tylko że on jest w innej wiosce. Tak, porozmawiaj z nim, ale on się zdziwi.
Żaba, no. Kurde, co to jest za miejsce? Ale się ładnie udomowiłeś. A co z, z, in, z rodzinnymi, z rodzinnym miastem?
No właśnie.
Co z rodzinnym miastem?
Właśnie.
Z, z jakim rodziną?
Co to ma być?
Z waszym? No tak, no ja poszedłem, ale bo ja musiałem wyjechać i pójść na swoje, wiecie o co chodzi.
Nie wiesz, jakie rodzinne?
I mam teraz własną wioskę, ale jak chcecie, możecie tu zamieszkać, patrzcie, tu jest mój dom.
A,
To jest twój dom, a to co to jest w takim razie?
pokaż. Ale iglo.
Tamto, tamto to jest bardziej taka baza, a tutaj jest mój dom.
Baza. Iglo Yeti. Iglo, o, to idealnie trzuszka.
Wow.
Dla żonko, będziemy spać z naszym synem.
No tak, tak.
Co?
Syn po środku, syn po środku, mama na prawo, no.
O, idziemy spać, chodź spać wszyscy.
O, chodź, chodź. Nie no, te, te, synek, synek do środka.
<laughs>
Właśnie, do środka, o.
<laughs> Synek do środka.
A jak piękna rodzinka śpimy.
O nie, a skąd wy w ogóle dowiedzieliście się o tej wiosce?
<laughs> mm, skąd się dowiedzieliśmy o tej wiosce?
Z gazety, ja z gazety przeczytałam,
No, no, żona czyta gazety i ona wie. Wiesz, co mnie dziwi?
że tutaj właśnie jakieś no, nowe miasto jest.
Dlaczego ty mieszkasz sam?
Co?
Czemu nie chcesz z rodzicami już mieszkać? Ale rozumiem, że ty już nastolatek jesteś.
Właśnie, wstydzisz się nas?
No bez przesady.
Nie, bo po prostu nie, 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 nie wstydzę.
Wstydzisz się nas.
Tutaj przyszedłem, bo tak szczerze to miałem podbić tutaj właśnie jedną wioskę, ale dogadaliśmy się i teraz y, mam swoją.
Jaką wioskę? No to podbijaj, no co cię trzyma przy wodzy?
No właśnie, czemu nie podbiłeś?
No, no bo to moi koledzy, teraz przyjaciele, nie mogę im tego zrobić.
Jacy koledzy? Kto jest twój? Koledzy to są tylko yeti, twój yeti.
No tam jest ogór, żaba, pszczoła, tos, mit.
Inna rodzina yeti. Co, co to są za debile? Tylko, tylko rodzinni, tylko rodzinni mogą być
<laughs>
Tylko małpy
twoimi.
Co?
Yeti.
Naprawdę mam, mówicie, żeby podbić tą wioskę?
Nie no, ja go zaraz wydziedziczę. Dobra, żono, musisz mu coś powiedzieć, bo zaraz go wydziedziczę, to jest za wiele.
Yeti, ty tak nie możesz, ty naprawdę złe środowisko, e, wchodzisz do jakichś złych kumpli, masz, e, to ci źle zrobi.
Masakra.
I co to ma być za
Co?
Masakra.
farma? Co to jest za farma?
Ale to są moi koledzy. No to jest farma ten, tutaj są
Jedzenie.
Nie!
moi... Właśnie, bo ja tutaj nie mieszkam sam, tutaj są osadnicy i oni tutaj mieszkają.
Ale ból. Czemu ta farma boli, jak możesz robić coś bolącego?
Nie, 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 my chcemy zgniłe mięso, daj nam
Nie, czemu nie mieliście
Oj,
zgniłe mięso.
co zgniłe mięso?
ale weź, bo...
Ja też jem zgniłe mięso, a oni właśnie nie lubią zgniłego mięsa.
Nie no, żono, ale teraz przesadziłaś, nie? No nie unisz mu, jak już se zbudował.
Nie, tak nie można.
Jak już se zbudował, to weź mosać, nie?
No przepraszam.
No masakra.
No faktycznie.
Czasem twoja mama jest też taka.
Oni nie lubią zgniłego mięsa, co wy w ogóle o tym myślicie?
Czasem, czasem twoja mama też jest tępa jak kilo gwoździ, nie? No,
Co?
Tak?
O, ty nie, dobra, Ja ci dam, ty tato Yeti jeden.
zdarza się, no. Dobra, no czasem tak jest, ale ty weź no. Żon, żono moja, chodź.
No, co weź? To się wkurwaj.
Nie, spokojnie, ale nie, ale nie, bez agresji, bez agresji.
I będzie koniec.
Bo oprowadź nas może po tym mieście, synu.
Tak, chodźcie, patrzcie.
E, i w ogóle jakąś kolację. Może wspólny posiłek.
Kolację pewnie.
Co to za bałwan?
Jasne, to jest bałwan, e, to...
Przecież bałwany to są nasi wrogowie, nasi wrogowie, to co, co to ma być?
Nie, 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 bałwany to
Naprawdę?
Takich to tylko strzelać.
nie są wrogowie. Nie, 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 to jest spoko bałwan, on czasami coś powiem ciekawego.
Takich to tylko strzelać.
Patrzcie, tutaj mamy bałwany właśnie.
Co powie? A co ma w środku?
O, wow.
Co ma w środku?
E, w środku e, nic.
W środku nic chyba. Nie.
Nic?
Nie, bałwan!
Fajne.
No dobra, już naprawiam ten synek, no przestań.
Bałwanek został rozwalony.
Dobra, co my tu mamy?
No, chodźcie, a patrzcie, tam mam w ogóle wieżę widokową.
Wieża, wieża widokowa?
Pokaż.
Tu jest.
Gdzie? A faktycznie.
Wieża widokowa?
Wow. Ale to
No co ty
I co,
ładnie.
biadolisz te?
podoba wam się?
No, ja bym
Co?
No, no wiesz co ja ci powiem, synu.
weszła. Jest tu coś?
Co?
Wiesz co ja ci powiem, synu. Posłuchaj.
Co, że ładna wioska?
Nie, że jak możesz się zadawać z jakimiś palantami, nie?
Jakimi panatami? Oni naprawdę są spoko.
Ty masz wyrosnąć, ty masz wyrosnąć takiego twardziela jak twój tata, nie?
Teraz są spoko.
A nie jakiś...
Nie, ja się zawiodłam, ja się zawiodłam.
No ale jestem twardzielem, nie słyszycie, jaki mam poważny głos?
Nie, aktualnie, aktualnie jesteś głupim nastolatkiem, który jesteś takim chucherkiem jeszcze.
Co?
No tak.
Eee!
No te...
O, to bardzo dobrze, trzeba cię hartować, Yeti.
Synu, jak ty się tego nie spodziewałeś? Wiadomo, że tata chce cię zabić zawsze i ty masz się bronić.
Nie, przepraszam, ej, ale nie, nie.
Pojedynek. Tata kontra Yeti.
Spokojnie.
Tata Yeti kontra syn Yeti.
Co? Nie mogę tak robić.
Pojedynek. Na gołe pięści, ale musicie to zrobić.
E!
Pojedynek na gołe pięści?
Tak, jak prawdziwe Yeti.
Ale ja jestem
No ale...
Taka jest nasza tradycja.
prawdziwym twardzielem i ja, ja jestem trochę silniejszy od ciebie.
Ale... Ale to jest wiadome, że ja... No do, dobra, sprawdzimy to, ty chucherku jeden.
Trzeba to... Nie, trzeba
Dobra.
Nie jestem chucherkiem!
sprawdzić.
Mam mięśnie, prawda, że mam mięśnie, mamo.
To zaraz zobaczymy.
Zapomniałeś tutaj, mężu, że dawno się nie widzieliśmy.
Zaraz zobaczymy. Widzisz, jak ja jestem lotnik zawodowy. Chciałbyś być takim zawodnikiem.
No.
Żona, żona, żona musi kibicować.
Nie widzieliśmy.
Dobra.
No oczywiście, że tak. Idziemy do klubu, bo to jest jakiś klub.
O, pokażę babci, bo ja mam swój klub w ogóle.
Idziemy do klubu. Ty masz swój klub.
Ice Club.
Dobra, komu ukradłeś?
Ice Club.
Komu ukradłeś, nie?
Tutaj się będziecie bić.
Nikomu, naprawdę to moje wszystko.
Dobra, zostawiam rzeczy, zostawiam rzeczy i robimy bitkę.
W tym miejscu. Tak, tak.
No dobra, to ja też.
Myk, dobra.
Zostawcie.
Jam gotów.
Ale ja naprawdę z tobą, z tobą wygram.
Powiedzcie, przygotowani jesteście.
Tak? Mhm.
Oj, nie wiem. Yeti, twój tata jest naprawdę silny.
Sprawdzimy. Żono, ty ode... idź tam, idź do góry, żono, bo może być
Tak, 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 ja tutaj
Tu jest
niebezpiecznie.
będę.
D J-ka.
Okej, okej, dobra.
No
Czy
Dobra, uwaga.
dawaj.
jesteście gotowi?
Trzy. Żono, odliczaj.
Dwa, jeden,
Jesteśmy!
Odliczaj, żono.
start! Bijecie się już! Do ostatniego serduszka! W tej chwili! Już! Wow, wow, wow! Ale bitwa! Ale pojedynek!
Dajesz, Yeti!
S- Synek, nie zadzieraj.
Uda wam się! Uda wam się!
Synek.
No, ale ja naprawdę nie chciałem cię bić i przepraszam, że wygram.
Nie zadzieraj, synek.
Wiadomo!
Niemożliwe!
<laughs>
Niemożliwe!
Jak ty to zrobiłeś?
Synek, niemożliwe.
No mówię ci, bo ja się naprawdę <laughs> dużo tutaj nauczyłem.
Synek, ile ci zostało? Synek, ile ci zostało?
Trzy serduszka.
Naprawdę wychodzisz na ludzi, chłopie, naprawdę.
Wow!
A, dzięki,
Gratulacje!
Twój staruszek już niestety jest, kurde, niemrawy.
dzięki.
Tylko chciał cię sprawdzić.
No, ale jest, no, fajnie tu jest.
Czekaj, Yeti!
Co?
Yeti, a ważne pytanie, podoba ci się jakaś dziewczyna?
E, podobała się, ale e, to jest dziewczyna e, mojego kolegi właśnie, więc nie.
Co? O,
No.
Szanuję takie postępowanie, nie fajnie jest komuś podpitalać girl, nie?
zakazane! Co?
Tak.
Co?
Bardzo, bardzo...
Co tak mówisz?
Co, co żono, a ty co, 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 coś ci nie pasuje?
Jak tak, tak mówisz? Nie no, nie no, nic mi nie pasuje, wszystko jest w porządku, ale...
Ja nie mogę, dobra, we, weź się zamknij żono czasem, bo jest dramat.
Co?
<laughs>
Jak ty tak możesz do mnie?
<laughs>
O, ty nie, dobra, ale się wkurzyłem teraz.
Tak powinno się mówić, tato, do dziewczyn? Ja nie wiem. No dobra.
No pewnie, że tak, <laughs> krótko.
<laughs> No dobra.
Nie no, żartuję, synek, żartuję, przecież to tylko takie przekomarzanki.
A...
Dobra, e, posłuchaj mnie te, e, Yeti, Yeti, synu.
Co?
Ja mam, ja mam taką fajną płytę i musisz coś za...
Yeti,
Nie no, co to za syf, synek, co, co to za... O, horror, lubię horrory, posłuchajmy.
musisz zarapować, synek.
Pos...
Uuu!
Co się tego boisz? Wyrośniesz jeszcze z tego. Wyrośniesz, spokojnie.
Okej, okej. To co, śpiewamy może?
Nie, to nie jest do śpiewu, to jest do posłuchania horroru.
Nie. To jest straszne.
No, wczuj się.
O nie. Nie włączamy to.
Żo.
Wyłączcie to!
No właśnie.
Naprawdę? No dobra, to zapuszczę ci bicik fajny.
Już.
E, ogólnie, więc tak.
Puść bicik.
A wiecie, że za niedługo wypuszczam piosenkę?
Co?
A ile masz subów?
No, e, pięćdziesiąt trzy tysiące.
A ty się nie nadajesz chyba.
Dobra, to żartujesz. Niemożliwe, że ty masz tyle subów. Kto by cię lubił? Masz tyle osób?
Naprawdę,
Bez przesady.
No właśnie.
naprawdę mam tyle subów.
Dobra, dobra.
Nie, nie, ja ci nie wierzę.
No mam tyle subów!
Jakoś mi się nie wyświetliłaś.
No sprawdźcie mój kanał!
Ciężko.
Na serio mam tyle subów.
Dobra, dobra, potem sobie sprawdzę, ale najpierw sprawdźmy. Jak mówisz, że co, że chcesz piosenkę zrobić, tak?
No pewnie, że chcę.
Nie, to trzeba, muszę sprawdzić twoje umiejętności.
Ale ja teraz, no, ja się boję, że teraz mi nie wyjdzie.
No to trudno się mówi, a jak ma nie wyjść?
<laughs>
Trzeba, trzeba próbować.
Powinno zawsze wychodzić, ja powinienem cię obudzić o trzeciej w nocy, puścić ci piosenkę i ty powinieneś zafreestylować.
No tak, tak, tak.
Dobra, lecisz z tym z bomby, nie?
Wow!
Yeti, nawijaj tutaj.
Tak!
I się...
Jest!
Dobrze.
Dobry beat,
Okej.
Yo!
synu, dobry beat.
Pa, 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 pa.
I jesteśmy na Jetowicach, są moi rodzice. Wpadli sprawdzić, jak się trzyma e, Roberta Kubice. I tak, nagrywam nutę, będzie sto tysięcy, z nimi nagram piosenkę, nie będzie tutaj leszczy.
Hej.
I teraz może zarapuje tata, a potem mama.
Nie, teraz mama wchodzi na bicior i rozwala Yetiego, bo, bo Yeti to y, cwanek i taki mały do, do tego, no.
<laughs>
Okej?
Ta wioska to jest jakaś tragedia.
Da, żono, dobra. Dobra, żono, weź, weź, bo żono, bo...
No co?
Żono, przestań, przestań.
Ała, masz.
Synek, synek takie sześć na dziesięć.
<laughs>
Żono takie...
No, no, zastanów się dobrze.
Nie będę mówił, bo jeszcze zerwiemy, nie?
Mocne jeden. <laughs> Że...
Lepiej nie.
Nie, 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 dobra, ja już chyba
Nie no, było
Lepiej nie.
nie jestem twoją żoną.
fajnie, mamo, fajnie, fajnie było, mamo, dobrze zarapowałaś. Tata po prostu taki jest.
<laughs>
Synek, synek, ty to zawsze pocieszasz na duchu.
Dobra, dobra, posłuchaj to, posłuchaj to. Jak w U S A strzelam se z kubka, rzucam... <laughs> Rzucam piłeczką plastikową, trafiam do najlepszego kubka.
Co to jest, ulala?
Ej, przeciwna osoba musi wypić trunek nalany, który jest w tym kubku.
Wow, to ojciec!
Ej, zgadnij, co tam było. Napój wyskokowy!
<laughs> Wow!
Napój wyskokowy! Potężny napój wyskokowy! Było to Oshi! Niesamowite! Oshi ma witaminy dwie. A, B i C. Jednak to były trzy witaminy, dobra, ja...
E, jeszcze wszystko!
Co? Stary, ty naprawdę jesteś niezły!
O, będziesz, będziesz miał to po tacie.
Już wiem, po kim mam talent!
To zmienia się w śnieg.
Będziesz miał to...
Wow.
Dobra, uwaga, żona ma ten, rekompensuje się, okej, sprawdźmy.
<laughs>
Sprawdźmy.
O, aha, ja, ja teraz mam sam grę.
Dobra, może zmieńmy dla niej bita.
No, taki bardziej kobiecy dajmy, bardziej kobiecy. Nie, dobra, bez przesady, to jakiś kościół
Wow!
Nie, to jest, <laughs> to jest beznadziejne.
jest.
O, to, to chyba
Hałsiu!
Różową płytę, nie ma różowej.
będzie dobre.
Nie, to jest mroczne, to jest też mroczne, poczekajcie.
O nie.
To musi być wesoły.
Gdzie tu jest jakaś dobra nuta?
Poczekaj, ja zaraz znajdę, poczekaj.
O, może fioletowa.
Trzeba szukać, szukamy.
Nie, to jest zbyt spokojne.
Mhm.
Nie.
Nie, no dobra, kościół totalny, nie?
Kość.
O, to jest fajna nuta.
Kat, to już jest pod tytułem Kat, jest git, no.
Dobra. Wszystko, wszystko, czego dotykam, to się zmienia w śnieg. Tu, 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 tu. Wow, dobra.
<laughs>
Ja tu śpiewam sobie ładnie. Pim, pim, pim. Tum, tum, tum.
Nie, dobra, błagam, nie. Nie, no, że tak zgodzisz się, nie? Że trzeba to matce wyłączyć. O Boże!
Uuu, duchy! Zjemy cię!
Że tak, to co ty chcesz osiągnąć? O kurde, jaka zmiana bitów.
O! Co? Nie spodziewałem się!
Co jest, jaka zmiana bitów? Synek.
To nie koniec, to dopiero początek.
Dawaj Matula, dawaj Matula!
Yetowice to potęga Piątek, dobra! Jak Krzysztof Piątek, coś tam.
Chcę zrobić majątek.
<laughs>
Dobra, wystarczy tych śpiewów. Ty, ty synu, ty nie jesteś ciekaw w ogóle ten? Jak tam u rodziców coś nie pytasz, nie wiem.
No, no tak, no pewnie, no jak tam u was...
Nic nie pytasz, masz wywalone.
Ej, a w ogóle... Nie mam wywalone, po prostu tak wiecie, wy, wy o wszystko się pytaliście, na początku chciałem was wyp... Ona, ja jestem w szoku, że wy mnie odwiedziliście, fajnie. Bo kiedyś, e, kiedyś wiecie co? E, kiedyś też przyszli niby moi rodzice, a jednak to nie byli moi rodzice i tak się wkurzyłem, naprawdę.
No?
Nie, my jesteśmy. My teraz sobie pójdziemy i może jeszcze kiedyś przyjdziemy.
No widzę, że jesteście.
Przyjdziemy jeszcze.
No pewnie, ale na pewno, ale tylko wiecie jaki jest problem?
Fajnie się bawiliśmy, no. Synek, jesteś nawet...
Tylko jest problem taki, że <laughs> ci, ci co udawali moich rodziców też tak mówili, że przyjdą.
Nie, nie, spokojnie, my przyjdziemy. Jesteś w granicach tolerancji, więc możesz być moim synem, nie?
Dobra. O, to super. Dobra, no to fajnie, że wpadliście.
No, to chyba, <laughs> chyba dobrze.
To trzymajcie się.
Dobra.
Tylko przyjdźcie jeszcze.
No i cześć, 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 pa, pa.
Na razie, cześć synu. Dobra, dobra, Palionka, bardzo ładnie to wyszło, Palionka, bardzo ładnie to wyszło.
O matko, o matko, panią. Ja, ja nie miałam serca powiedzieć mu, że, że to jest troll, że to jest prank. Ja nie mogłam tego powiedzieć.
Nie, nie, nie mówimy, nie mówimy, niech, niech żyje w niewiedzy i nie, niech mu będzie miło, że ma rodzinę.
Lepiej, żeby mu nie powiedzieć, no.
Dobra, widzowie, dziękujemy za oglądanie tego odcinka, zostawiajcie łapy, trzymajcie się.
Bo to źle się skończy. Dziękujemy.
Na razie.
Pa, pa.